Hej, dzisiaj krótki odcinek dla jednego z moich LinkedInowych obserwatorów na YouTubie, tak to się te światy przenikają, który zwrócił się do mnie z pytaniem: Marcin, to jak to jest? Bo z jednej strony mówisz, żeby kiedy dzwonimy do klientów, wykonujemy zimne albo trochę ocieplone telefony, to żeby przekonywać znalezionych, używam takiej frazy, nie szukaj przekonanych, ale przekonuj znalezionych. No a z drugiej strony mówisz, żeby kwalifikować klientów do zakupu i że nie wszystko się, nie wszyscy, którzy chcą u ciebie kupić, są dla ciebie dobrymi klientami. Jak to ze sobą połączyć? Z jednej strony przekonywać nieprzekonanych, a z drugiej strony kwalifikować i odrzucać wampiry z lejków sprzedażowych. No właśnie. Da się to połączyć. No w moim świecie się daje, więc prawdopodobnie u ciebie również się uda to zrobić. Ta struktura rozmowy telefonicznej, ścieżki w rozmowie telefonicznej, którą pewnie podlinkuję gdzieś tutaj na dole do wcześniejszych moich filmików, właśnie po to jest. Rozmowa zaczyna się od przedstawienia, potem od tak zwanej dużej obietnicy, czyli coś, co zacznie interesować niezainteresowanych, coś, co zacznie przekonywać znalezionych, tych, do których się dodzwoniłem. No a potem po dużej obietnicy jest kwalifikowanie. Czyli tak naprawdę najpierw ja zyskuję uwagę mojego rozmówcy i stwierdzam, ok, czy rzeczywiście jest jakaś malutka kotwica, która mogłaby mi pomóc. Nazywam ją dużą obietnicą, a później przechodzę od słów do czynów i mówię, dobrze, to w takim razie ustalmy, czy to rozwiązanie ma sens. Przykład. Duża obietnica. Dzień dobry, panie Grzegorzu, mówi Marcin Hartman. Klienci, którzy ostatnio do mnie dzwonili z pańskiej branży, wspominali o tym, że nie mogą się nacieszyć tym, jak zmniejszam rotację pracowników o nawet 40% w 3 miesiące. Rozumiem, że dla pana nie ma to żadnego znaczenia, bo państwo z rotacją pracowników nie macie nic wspólnego. Ale co też pan mówi? No mamy olbrzymią rotację. Panie, jak pan to robi, że pan zmniejsza rotację o 40%? Panie Grzegorzu, już mówię, jak zmniejszam rotację. Pozwolę sobie zadać tylko 2-3 pytania, żeby zobaczyć, czy to rozwiązanie, które mam dla pana, jest czymś, co może pana zainteresować. Dobrze? Możemy się tak umówić? Okej, 2 pytania, decyzja. Decyzja co dalej, oczywiście w następnych krokach. Duża obietnica, na przykład w branży HR-owej, to nie dotyczy mnie, ale dałem taki przykład, żebyśmy mogli się tutaj odnieść do tego. W branży HR-owej zmniejszam rotację pracowników o 40% w ciągu 3 miesięcy. Czyli ci, którzy się dzisiaj przyjęli, 4 z 10, 4 więcej na 10, którzy dzisiaj się przyjęli, za 3 miesiące dalej tu będą. Nie pójdą sobie gdzieś indziej, nie stworzą nowych kosztów, nie sfrustrują właściciela.
To była duża obietnica, to było to interesowanie znalezionych. Być może kogoś takie rozwiązanie interesuje, ponieważ on jest w sytuacji, w której traci pracowników i po prostu rotacja tworzy koszty, tracą czas, wdrażają ludzi, którzy później z nimi nie zostają. Natomiast później przeszedłem do kwalifikowania. Pozwoli pan, że zadam kilka pytań, żebyśmy ustalili, czy to rozwiązanie w ogóle stosuje się do pana, czy ono jest wykonalne w pańskim kontekście, czy możemy się tak umówić? Duża obietnica na początek, interesuje znalezionych. Kwalifikowanie dalej, czyli to ja określam, czy to jest klient, czy to jest firma, czy to jest osoba prywatna, z którą chcę pracować. Mam nadzieję, że to troszkę pomogło zrozumieć, jak ja to robię. Przećwicz, zobacz, przyjrzyj się, daj mi znać, jak to u ciebie działa. Wszystkiego dobrego, to były moje 3 minuty dzisiaj.